Moi drodzy, dzisiaj spieszę do Was z recenzją produktu starego, klasycznego, dość kontrowersyjnego, bym powiedział. No i co to jest? Plak. A dlaczego recenzja tego produktu? Dla śmiechu, dla zabawy i po to, żeby Wam też pokazać, że <laughs> nawet przy tak prostym produkcie ludzie popełniali błędy, gdzie sposób aplikacji jest naprawdę bardzo banalny. Także teraz przechodzimy do części praktycznej i pokażę Wam to na dwóch różnych elementach. No i co? Bierzemy się do pracy.
O plaku można byłoby pisać wiersze, felietony, co tylko tam by człowiek chciał. A dlaczego? Dlatego, że był to produkt, który gdzieś tam powiedzmy pod koniec lat dziewięćdziesiątych zaczął dominować w autokosmetyce, był takim powiedzmy prekursorem, nie wiem jak to inaczej nazwać, ale był produktem takiego pierwszego kontaktu, jeżeli chodzi o zabezpieczenie. Ja akurat mam dzisiaj plaka tego cytrynowego, chociaż nie jest akurat to mój ulubiony, bo nie wiem czy wiecie, mój ulubiony plak to był brzoskwiniowy, matowy efekt. Ten jest akurat tutaj w połysku, ale matowy efekt, dlatego że mi się nigdy osobiście nie podobała ta faktura taka połyskująca i też używałem. Używałem, nie kryję tego. Był to produkt, który jakby pierwszy zagościł w moim garażu jeszcze bardzo dawno, dawno temu. Później były chusteczki kuchenne nawilżane do wycierania deski, ale plak akurat na początku, tak jak Wam wspomniałem, był produktem tego pierwszego kontaktu. No i gdzieś jak zacząłem też wdrażać się troszeczkę bardziej w tą autokosmetykę, w autodetailing, to stwierdziłem, że jednak no to jest zło, dlatego że wszyscy profesjonaliści, znawcy tematu zaczęli to wypierać i zrzucili to typowo na handlarzy, że jest to produkt taki właśnie dla handlarza, czy do odpalania silnika, czy gdzieś tam do zapryskania całego auta na amen. I teraz powiem Wam tak, jeżeli chodzi o pracę na tym produkcie, wystarczy tylko, kurde, przeczytać instrukcję, naprawdę spryskujecie, odczekujecie chwileczkę i go docieracie. I właśnie tutaj ten błąd popełniali najczęściej ludzie. Mi to kojarzy się osobiście z deską, która jest tłusta, taka zalana plakiem i widać na niej pełno kurzu, co wiązało się z tym, że jednak nie jest on produktem antystatycznym, a ta ilość kurzu wynikała głównie z tego, że ten produkt był niedocierany, a po dotarciu pojawia się przyciemnienie. Można byłoby zakryć etykietę, nalać go do słoiczka, zaaplikować na jakiś tam element i zapytać Was o Wasze zdanie. Czy byłoby to dobre, czy efekt jest fajny, czy się przyjmie. I tutaj w tym przypadku właśnie to dotarcie było kluczowe. No ja wiem, ja nie chcę Was na siłę przekonywać do tego produktu, bo nie o to chodzi. Bardziej chodzi o zobrazowanie Wam tego, że nawet przy takich produktach były popełniane błędy. No i po dotarciu produkt oczywiście zostawił tą powierzchnię zabezpieczoną, ma tam jakieś blokery U V, czyli jeżeli ktoś szuka produktu takiego bardzo, bardzo prostego, wiadomo, nie jest produktem idealnym, ponieważ przy szybach ja bym radził go akurat aplikować na jakąś gąbeczkę, rozprowadzić, później dotrzeć, byłoby to dużo lepsze. Ale żeby było śmieszniej, stwierdziłem, że gdzieś tam obiło mi się o uszy, że ludzie aplikują go na lakier, na lampy i tak dalej. I mówię, dobra, wrzucę na maskę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I powiem Wam szczerze, że na tej masce naprawdę wstydu nie ma, bo dało się go dotrzeć, nie zostawił tłustych śladów. Dotarłem fibrą na dwa razy, jest po temacie. I ta, mało tego, na tym fragmencie jest powłoka ceramiczna, na której on po prostu usiadł i nie zrobił jej krzywdy.
Prawdopodobnie są to jakieś silikony i inne elementy, które po prostu dało się tam dotrzeć i to jest naprawdę mega, mega śmieszne. Ale nie traktujcie tego materiału poważnie, ponieważ jest to tylko zwykła recenzja produktu, który wszyscy znają, no i większość też pewnie nienawidzi. Także moi drodzy, ode mnie dzisiaj to tyle. Czekajcie na kolejne recenzje. Obiecuję Wam, że kolejne będą po prostu poważne. Na razie.